A u mnie, kochani, przyszedł czas na ogarnięcie toaletki, ogarnięcie kosmetyków, po prostu porządki w kosmetykach, mycie pędzli. No i tak, zaczynamy. Dobrze, kochani, ja posegregowałam troszkę te kosmetyki, ogarnęłam, jeszcze oczywiście pędzelki tutaj pójdą do prania, ale stanowisko gotowe do pracy. Dziewczyny, tak szybciutko do Was się nagrywam, słuchajcie, pokażę Wam moją cudowną stylizację. E, tak śmieję się cudowną, no nie jest najgorsza, ale jest taka, wiecie, to jest stylizacja taka właśnie na spacerek z tym panem, który tu czeka, więc nie będę przedłużać, bo e, żeby maluszek za długo <laughs> nie czekał. Już idziemy, kochanie. Ale, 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 wy się mnie bardzo często pytacie, czy ja zawsze chodzę na elegancko. No nie właśnie, słuchajcie, jestem też kobietą, też mam gorsze dni, też mam dni, kiedy, słuchajcie, jestem bez makijażu. Oczywiście, że też tak jest, że wiecie, jest po domowemu. No chyba to jest naturalne, słuchajcie, to tylko, to tylko szczerze tak mówiąc, to chyba tylko i wyłącznie mam wrażenie, że ten Instagram jest taki piękny i kolorowy, a nic nie ma wspólnego, wiecie, z życiem tak naprawdę, tak? Te, wiecie, te, te dziewczyny wymalowane, słuchajcie, wstające prosto z łóżka z makijażem, no chyba nikt nie śpi tak w makijażu, no, no nie wiem, <laughs> słuchajcie. W każdym bądź razie pokażę Wam zaraz moją stylóweczkę, a przy okazji moją super kurtkę i właśnie taką polecajkę dla Was, bo dziewczyny, kupiłam taką wodoodporną kurtkę z firmy Regatta, to od razu Wam powiem i jest super. Naprawdę, ona ma, wiecie, taki materiał przeciwdeszczowy, więc jak jest deszcz, a już zdarzyło nam się, słuchajcie, teraz, wiecie, ta jesień, te wichury i deszcze, no to powiem Wam, że wszystko fajnie, tak kolokwialnie mówiąc, spływa, ścieka na dół, tak? Nie marzniemy, ponadto w środku ona ma taki leciutki na plecach kożuszek, czyli fajnie grzeje. Zaraz Wam się obrócę i pokażę. No i tym samym pokażę Wam moją śmieszną stylizację, bo mam kalosze, bo właśnie, wiecie, trochę pada, a akurat chwilowo nie, więc dlatego wybieramy się na spacerek, ale generalnie cały czas, wiecie, pada, zawieruchy, chodzimy po mokrej trawie z moim maleństwem.
No i tak to właśnie wygląda, więc pokażę Wam, słuchajcie, kalosze właśnie na takie spacerki deszczowe i od razu taką kurtkę fajną, wodoodporną, która mi się świetnie sprawdza. To nie jest żadna, słuchajcie, reklama czy współpraca, ja to kupiłam za, ja to kupiłam sama, więc, więc jakby tylko chcę Wam, chcę Wam pokazać, zarekomendować coś, co u mnie się po prostu bardzo fajnie sprawdza. A wiem, że dużo z Was też ma właśnie psiaczki, więc też pewnie chodzicie na spacery, zresztą teraz wiecie, wielkie grzybobranie, niektórzy chodzą na grzyby, więc myślę, że to są takie stroje idealne. Więc ja na spacerek uciekam i obrócę Wam kamerkę i pokażę Wam tylko tą kurtkę, słuchajcie. I moje takie kalosze, takie króciutkie. Ja mam, słuchajcie, długie, długie kalosze huntery, ale kupiłam sobie takie teraz króciutkie dwie pary. Właśnie to jest jedna, jedna z nich i sprawdzają się fenomenalnie. Szybko ściągamy, szybko, szybko je, wiecie, jakby z nogi ściągamy. Są bardzo fajne, wygodne na spacerki, idealne, szczególnie w te jesienne dni. Dobra, nie przedłużam, już Wam obracam kamerkę i pokazuję się. Dziewczynki, idąc od dołu, słuchajcie, super kalosze, naprawdę. Yy, wiecie, no kalosze jak kalosze, ale uważam, że są genialne. Yy, I kurtka, i kalosze są z firmy Regatta, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to Regatta na internecie, ja kupiłam, słuchajcie, też online, świetnie się sprawdzają. Naprawdę są świetne na takie, wiecie, spacery, na te błoto trawska i, i tą jesienną pogodę. A kurteczka, dziewczyny, to jest coś takiego. Fajnie ma dwie kieszonki takie, wiecie, na wszystko jak wychodzimy, co potrzebujemy z psiaczkiem. E, długość to jest taka właśnie za pupę. No powiem Wam, że świetnie się sprawdza. Ona ma też oczywiście kapturek. O. I moja super po prostu, <laughs> wiecie, jesienna stylizacja na taką pogodę, wiecie, typowo jaką mamy za oknem. Okej, uciekam, dziewczyny. To jest taka moja polecajka, jakby ktoś był zainteresowany, to, to proszę bardzo. Ja, kochani, robię dzisiaj rosół, więc tutaj są wszystkie pod spodem warzywa, marchewka, e, dużo zieleniny, kaczka jest, słuchajcie. E, tu pod spodem liść laurowy, dużo marchewki jest.
Por. No i słuchajcie, są te zioła, które sobie zamroziłam. Tak jak tutaj widzicie, ja później sobie biorę koperek, pietruszkę, dałam nawet odrobinę tymianku też, więc wszystko tutaj się znalazło. Bardzo fajnie pachnie, słuchajcie, kaczka jest. Myślę, że wyjdzie super rosołek, będzie tak gotowany około, ja tak godzinkę do półtorej, do półtorej gotuję. Na, zagotuje się i później na wolnym ogniu. Później pójdą dopiero przyprawy, praktycznie na sam koniec, wiecie, sól, pieprz, czasami daję troszkę oregano, pójdzie cebulka podpieczona też, ale to już przy takim samym końcu. Teraz te warzywa i z tą kaczką, z tym mięskiem, ale właśnie ja później sobie tak zamrażam i właśnie sobie używam, słuchajcie, do zupy, jak na przykład nie jadę do sklepu, tak jak dzisiaj, żeby, żeby wiecie, takie świeże, no to, to używam sobie to, co, co tak jak Wam pokazywałam ostatnio kawałek we vlogu, że sobie mrożę i na pewno muszę więcej sobie zamrozić, takie wiecie, zapasy zrobić. Więc to tak wygląda. Ja uciekam dalej, słuchajcie, do obowiązków domowych. Rosołek się będzie robił. Pewnie słyszycie, pewnie słyszycie, pralka, zmywarka działa, więc ja też idę dalej działać. Życzę Wam pięknego dnia.